Dobra, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony PowN. O, świnie. <laughs> I witam was w następnym odcinku już z Wiedźmina dwójki. Ostatnio skończyliśmy wychodząc od Loredo. Nie wiem, czy pamiętaliście, mówiłem wam o zbójach, którzy nas zaatakują, co prawda tutaj, ale mi się troszeczkę pomyliło, bo te przejścia są bardzo podobne, ale oni są tutaj, także i tak byśmy musieli z nimi walczyć.
No proszę, przeczucie mnie nie zawiodło.
Także podejdźmy.
Opłaciło się przypłynąć do tej dziury. Zabójca Foltesta we własnej osobie. Jak się miewasz? Zdrowie dopisuje?
No, nie narzekam.
Rad jestem niezmiernie. Widzisz, droga do Wyzimy jest długa i wolałbym nie mitrężyć.
No to szerokiej drogi.
Posłuchaj, dowcipnisiu. Więcej jesteś wart żywy, ale jeśli trzeba, zadowolę się martwym. Wybieraj, co wolisz.
Zdam się na ciebie.
Wyrzuć miecz i złóż ręce do powroza, bo nie ręczę za...
Chodź tu.
Nie bójcie się!
Hehehe. Ale wy jesteście jacyś głupi panowie, bo przecież... No poszliście w czterech czy w trzech? W trzech. Na Wiedźmina, który zabił setki tysięcy już razy potworów, no i summa summarum ludzi także, także... To jest dziwne, nie wiem, czy wy macie mózg, czy nie macie, ale... Come here. Już was rozpierdolę. Pal się, gnido. Co, oni cofają? Hej, panowie. Chyba mieliście mnie zabić, tak? Czy mi się wydaje? Patrz, jeszcze stoi. Ten niech się swajczy. Oj. Tego rozwalimy. I ciebie też rozwalimy. Jeps, jeps, jeps. I co, panowie? Aha, właśnie. Coś mieli? Coś takiego fajnego jakiegoś? Drabina sznurowa. Na chuj mi drabina sznurowa, dobra. Jeszcze jedna opcja. Ostatnio sobie ogarnęliśmy przepis. Solidny wiedźmiński. Ale to jest ten wiedźmin... No Jezu. Jak się wyrabia? Aha. Tak, mamy 0. 0, 0, 0. Tego. 0 składników, żeby go wyrobić. Trzeba jakiś kloc drewna. Mogę wziąć ten... A tu mamy. Kloc drewna. Już mamy jeden składnik. Co tam jeszcze trzeba?
Ruda żelaza, srebra, diamentowy pył. Ja pierdolę, skąd ja to wezmę?
Nurtuje mnie pewne pytanie. Wal. Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada? Grzybki? Kaszę? No czemu? Witam.
No. J. Dziennik, dziennik, dziennik. Otwórzmy dziennik. Cieniokost. Przygotuj eliksir mangusta. Bardzo chętnie, ale z tego co pamiętam, to chyba żeby to zrobić, musimy się udać do Zamtuzu. Nie, no żartuję oczywiście, do Sheili. Sheila tu mieszka.
Dawaj, już prawie go masz! No, jeszcze trochę!
No dziwne, dziwne miejsce jak na zamieszkanie.
Ludzie znają się na siłowaniu jak ja na chędożeniu troli.
Sheila de Tancarville, wstawaj.
Wiedźmin, czekałam na ciebie.
Mamy zabić potwora, który zatapia statki.
Boisz się?
Nie, ale będziemy musieli wywabić go na brzeg.
Zostaw to mnie.
Nie mogę się doczekać. To będzie widowisko.
Żebyś wiedział. Ale to ty będziesz czynił honory.
Honory?
Gdy będzie już na brzegu, zabijesz go. Ją. Cokolwiek to jest.
<laughs> Nie, dobra, zapytajmy się, skąd się on wziął.
Dowiedziałaś się, skąd wziął się Kejran?
Nie próbowałam.
Czyli wiesz, że stworzył go czarodziej.
Domyślałam się. I co z tego? Mam się czuć winna? Przeprosić za jakiegoś szaleńca? Nie zamierzam. Skąd wiesz, że to czarodziej?
Nie wiem. Strzelałem. Triss twierdzi, że Kejran powstał dzięki magii.
Bestia jest magiczna.
Ma rację. Coś tak wielkiego nie mogłoby żyć w tych wodach. Wygląda mi na efekt jakiegoś przykrego eksperymentu. Rośnie w błyskawicznym tempie i pewnie tak samo szybko się zestarzeje.
Co to za aparatura?
A to co? Robi wrażenie.
Megaskop.
Do czego służy?
Do wielu bardzo skomplikowanych magicznych operacji. Między innymi do komunikowania się z innymi czarodziejkami.
Okej, to bywaj.
Niedługo będę...
Mam nadzieję.
Jeszcze mi się... Kurwa, nie mogę zrobić tego. Ajajaj. Nie, i cały czas mi się myli z J. Weźmy sobie cieniokost, przygotuj eliksir. No niby mam go przygotować, tak? Medytacja. Nie, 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 nie picie, Geralt, nie picie. Cofnij się. Alchemia. I teraz mamy ten mangusta, tak? Ale nie mamy chyba jednego składnika, czy mi się wydaje. I znów mam ten problem cały. Ajajaj.
No nic. To najwyżej zrobimy to zadanie z tą jaskinią. Jak ona Malena, tak? Dobra. Ale najpierw jeszcze medytacja i sobie tam, nie wiem. Odpocznijmy sobie do dnia. Godzina myślę, że 11 powinna być git. Na razie jest ciemno, ja nie lubię jak chodzić. Zbytni strach przed potworami. Dobra. Let's destroy these bitches. Zobaczymy, czy to będą trupy tam, czy jak. Jestem sam ciekaw, bo tego nie robiłem chyba. Jeszcze. Tylko raz przeszedłem Wiedźmina.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest zablokowany?
Port Flots.
Żeby nie odwyknąć.
Tutaj tak blisko. Oj. Aha, to oni są z tą.
Będziemy tu czekać. Tylko się pośpiesz!
Czekaliście na mnie tu kilka dni? Spoko. Nie powiedziałem, że zrobię to od razu. Falujące gorące powietrze oznacza, że stoisz nieopodal miejsca mocy. Aby je uaktywnić, użyj medalionu Z. O, miejsce mocy. Krąg siły. Co to jest? Ja nie wiem, jakiś dostałem buffa jakiegoś. Boże, ile schodzenia. Dobra. Miecz w ruch. To już coś pewnie będzie. Przy okazji zapis stan gry. Bomba. Krew. Nekery. Miło. Kurde. Come on, no. Boże, ruch jest tu. Wow. Jo. Pff. Coś mi się wydaje, że to przegrałem. <laughs> Pozdro. No chodźże. Niech mi się wigor zregeneruje wreszcie.
Nie no, tak to ich nigdy nie zabiję. Szczególnie takie HP mam, że szkoda gadać. Kurna. Jezu, ile ich jest. Irden. Irden. Dobra, wczytaj. <sighs> Chyba trzeba... Nie no, nie mam żadnych mikstur nawet. LOL. Kurwa, no przecież Irden wybrałem na dół. Chodźcie, na kerki. Chodź, chodźcie, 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 chodźcie.
Nigdy się nie nauczą.
No chodźcie, że... Dobra, mędy są. Ten ładnie zszedł. Wiecie, jak tak patrzę tam dalej ilu ich jest, to ja nie mam pytań. No problem. Już nie mam hapsów. O mój Boże, o mój Boże. Nie, no to jest jakaś hańba. Dobrze. Zwiększenie poziomu wiedzy. Ależ mi to jest teraz potrzebne w walce. O mój Boże. Strasznie. Oj. Jak szalone. A może Aksel? Nie, to za dużo czasu mi zajmie i zabiją mnie. <laughs> Bez jaj. Nie, spłonął. Kurde, ten wigor by mi się przydał. Trzeba go będzie powiększyć następnym levelem. Zwłoki się panu.
Dobra, załóżmy sobie akcji raz. Znaczy co ja gadam, Qwena. I teraz zniknie. Będziemy mieli zabezpieczenie. Kurna, głupie zwłoki. Ocie. No. Ta. A gdzie mój wigor? Aha, zatruł mnie. Just great. To nie będzie takie łatwe. Na pewno. Dobra, mieczyk. A, to już masz wyjęty. Yrden. Jeba Yrden tutaj. I Igni. Czemu on tak szybko z Yrden wyszedł? What the fuck? What the fuck, dude? Dobra, tego zaraz załatwię. O teraz. Jeps. Trochę go scharasowałem, <laughs> że tak powiem. O! Uniknąłem tego. Nieźle. A może Ardem? O, nie wszedł mi Ard. To jest jakiś dziwny. O. Oj. Dobra, jeszcze mam połowę HP. Trochę ich jest, ale jeden duży padł, to jest dobrze. Te wojowniki to kurde, to jest najgorsze, bo te małe to jak... No, damage robią, że tak powiem. Nie w tą stronę, Geralt, nie w tą stronę. <laughs> Nie do nich. Tylko nie to. Dobra, spłonął nas. Wow. <clears throat> No.
Dobra, następny spłonął. Kurde, czuję się, jakbym na jakimś wysokim levelu grał. <laughs> To jest normalne. Lololol. Tak, i nie będziemy ich teraz zignić cały czas.
Więcej was matka nie miała?
Dokładnie, ich jest tak dużo. Będą się tyle razy to ich nakurwiać, że to nie mam pytań. Dobra. Aha, dwa wojownicy zostali, tak? Niedobrze. Ale jakoś ten drugi też ma mało HP, to może się uda. No chodź, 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 chodź. No kurde, jak to teraz przegram, to... No i podpalony zwłoki, nie? Zamiast nekera. Świetnie. No znowu nie trafiłem. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Kurwa, skąd te małe się znowu wzięły? Przecież ich w ogóle nie było. Ale dobra, z nimi to poradzimy sobie. Znowu nie trafiłem, no. Dobra, zgasł. Pum, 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 pum. Chodź ten duży. Ja najpierw się ten pcha, no ale teraz. To jest dziwne. No chodź. Dobra, jeden zdjęcie. A i drugiego nie zdążyłem. No. O, mi mały wyskoczył za niego i mnie uderzył, nie? Niedobrze. No. Jezus, znowu zwłoki. No, teraz trafiłem. Dobrze, dobrze. <laughs> Podsumowanie Geralta po walczeniu 5 minut z głupimi nekerami. Neker wojownik został. Chyba tylko. A nie, tam dalej jeszcze są. Ale jak już wyjdziemy stąd, to już będzie łatwiej. Jeszcze raz. I teraz... Jeps. Teraz cofaj się, Geralt. Uff, chyba już. Boże, ile zdobyczy tu będzie. Czy zdobyczy? Rzeczy. A z tych nie mogę? Tylko dwa.
Dobra, wojownik wszedł. Are you sure? Dobra, ostro z nim poleciałem. No. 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 No dawaj no. Stoisz jak ta pizda. Atakuj. Dobra. Jak na razie patrzę, to nikogo już nie ma i mam nadzieję, że nie będę musiał już z innymi walczyć. Dobra, będzie trochę z tych nekerów. Może jakieś zlecenie będzie na tablicy, także się odda za hajs, znaczy odda. Wymieni się. Dobra, wystarczy mi. Oreny. Espadon. To może być dobra broń. Co to jest? Pokaż mi. Broń dodatkowa. No to sam... Ej, niedobrze. Długi miecz stalowy od 8 do 11, a espadon ma od 20 do 25. Ło, to mi się przyda. Dobra. Dalej. Przeszukaj. Ametystowy, runa słońca Oreny. Ale mi nie jest potrzebne. Skóra nie. A tu było coś chyba. Zbadaj.
To chyba dobry trop.
Chyba. Patrz, jak ta jaskinia jest duża, patrz, ile ty masz HP. Gdzie? Bo mi słuchawki za dobrze nie działają ostatnio. W sumie to jedna słuchawka mi prawie nie działa. Dobra. Umarł. I dalej idziemy. Bardzo nie wiem, w którą stronę, ale dobra. Boże, neker znowu. Spal się. Dobrze. A no właśnie, zrobimy sobie... Aha, nie mogę stanu. Kurde, może zaraz walka przeminie? Co ty na to, Geralt? I teraz zapis? Jest zapis. Wiadomo, podczas walki nie można, nie?
Tutaj można wejść, bo widzę, jest taki charakterystyczny. Nie, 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 nie. Myślałem, że ktoś mnie w plecy już zaatakuje, znaczy ktoś, nekker. Kurna, ty mały. O, spal się. Zaraz mi się wigor zregeneruje i tyle. Dobra, idziemy dalej. Gdzie ma jakiś staw mikro trochę? No, dobra. Tu też krew mam, zbadaj.
Znowu krew.
Dziwisz się, Geralt? Teraz idziemy like a boss. No dobra, bo rzucę nekkery. Kurwa, duża ta jaskinia, niedobrze. Spal się. Te igni dobrze na nich działa w sumie. Tu zeskoczyć nie mogę. To tak, na pewno. A nie, mogę. Jezu, gdzie mam iść w sumie tak? Ruda... O, przyda się. To jest do miecza potrzebne. Znowu krew. Zbadaj to, Geralt. Możesz to zbadać, czy nie chcesz? No schowaj miecz. Może się teraz uda? Nie, nie chcę. No dobra, to wchodzimy na górę, tam gdzie jest krew. <gasps> Niedobrze. Ale strzały? Nekkery i strzały?
Strzały wiewiórek. Wszystko jasne.
A no właśnie. A dalej coś będzie? Może wyjście? Come on, niech tu będzie wyjście. Yeah, chyba jest. No drabiny na pewno. Nekkerowie nie mieli drabin. Także chyba jesteśmy u celu. Słońce. Nie. Nie. Najśmieszniej będzie, bo jak ona już się dowiedziała, że my wchodzimy przecież do tej jaskini, do tego miejsca, to przecież już... No, mogła mieć dwa rozwiązania. Albo modlić się, że Geralt zginie, choć on jest wiedźminem i o to jest trudno. Albo zawołać wiewiórki, żeby jej pomogły. I teraz się boję, że jak wyjdę z jaskini, to ci strażnicy będą zabici. Bo raczej wątpię, żeby wierzyła, że my padniemy.
No. Nie jest łatwo śmierć u Wiedźmina. To jest jasne.
Nigdy się nie nauczyłem.
Dobra, ten już nie żyje. Geralt, to by się przydały takie szybsze ruchy. Nie myślałeś o tym? Nekkery są zwinne, także wiesz. Dobra, wychodzimy z tej jaskini. Pam, pam, param, pam. I teraz będzie chwila prawdy. To jest dużo wchodzenia teraz. Także chwilę to zajmie, ale myślę, że już miecz możemy schować. Przynajmniej dobry mieczyk w tym questie nam się odblokował, że tak powiem. No, znaleźliśmy, nie? U, ścina. Może mi dogrywa grę. Loading, loading. Nie jest jednak.
I coś tam znalazł?
Dwóch żołnierzy.
Co z nimi?
<laughs> Nie, jak jesteśmy... Musimy być wiarygodni.
Zginęli od strzału.
Nic o tym nie wiem.
Co o tym myślisz, Wiedźminie?
Dwóch żołdaków wybrało się do jaskini. Pewnie chcieli przepłoszyć straszydła. Może ktoś ich do tego namówił. Nie wiem, ile potworów zabili, ale wiem, kto ich zabił. Scoia'tael.
Bzdura!
Z tego co wiem, nekkery nie potrafią strzelać z łuku.
Ha, no właśnie.
No, chłopy! Na drzewo z nią!
Nie! Powiem wszystko, tylko mnie nie zabijajcie, błagam!
Zaraz. Mów.
Mów.
Zobaczymy.
Sami musicie to zobaczyć. Inaczej nie zrozumiecie.
Co mać twoja gamratka zobaczyć?
Kłamie ta suka!
Prowadź.
Przekonamy się. Prowadź.
Wiedźmina tak łatwo nie zabije. Być może jak tam będzie Iorweth i jej pomoże, to mam przepierdolone. No Malena. Dawaj, dawaj. Ej, zaraz, my... Dobra, idzie za nami straż. Gorzej jak ich wystrzelają, my sobie zarzucimy Qwena. I będzie, że my ich zabiliśmy albo coś w tym stylu. No. Pani Maleno, szybciej. Nie będę miałem połowy dnia. Aha, to był Iorweth kiedyś. To mamy statek nasz. Scoia'tael, tak myślałem. Czyli paktuje jednak.
To zasadzka! Do broni!
Nie ma problemu z pokonaniem ich.
Zasrane wiewiórki. Dzięki za pomoc, Wiedźminie. Oto nagroda. A ty, elfia szmato, idziesz z nami.
Wow.
Nie trzeba było odchodzić od Dymitra, głupia dziwko.
I tak wszyscy zdechniecie, bądźcie przeklęci, Dłan!
Chuj ci w dupę. Jeszcze nas okłamałaś, suko. Teraz to mnie wkurwiłaś. Ale miecz z gór Sinych. Coś pamiętam go, ale... Słabiutki, słabiutki. Dobra, tutaj tak samo. No bo to jest selfie miecz, tak? Oreny. Chętnie, chętnie. Dobra, myślę, że tutaj sobie zakończymy. To będzie taki krótki odcineczek z questem Maleny. Jeżeli można to tak nazwać. Ale i tak mam ograniczone miejsce na dysku akurat tym razem, bo dużo nagrywałem ostatnio. Także żegnam się z wami i siemanko, do następnego.